Znalazłem pełno węgla, zobaczcie. szesnaście już mam. Tu węgiel. Też miałem diaksy, zrobiłem sobie diaksetę, diaks kilo, wszystko prawie. Patrzcie. Tak, idziemy do mojej kopalni. Albo w następnym odcinku pójdziemy. Teraz idę pokazać wam mój domek i skończę ten odcinek. Przepraszam, że taki krótki, ale dzisiaj nie mam czasu nagrywać. Pokażę wam film, tylko mój domek. Gdzie to było wyjście? Fuck. O. To moja kopalnia. Szczęśliwa. Mój domek wam pokażę. Nie gram na cheatach. No to chyba nie ma do tej gry cheatów. Tak jak mi się zdaje, nie ma chyba. Patrzcie, tutaj są moje jedzenie, tam jakieś ity. Tutaj mam złoto i drewno. Tutaj tam węgiel, węgiel, węgiel. Tak. Tam jest wioska dalej. Tam. Tam. Tam jest wioska. Tam. Tam. W następnym odcinku pójdziemy, będziemy, będę z moim kolegą i będziemy się bić. A to do usłyszenia, do następnego odcinka. Lajkujcie, subskrybujcie. Na razie.